Drogie Ostródzianki i Ostródzianie, przed nami święta Bożego Narodzenia. To czas, w trakcie którego w końcu możemy złapać trochę luzu i odpocząć w gronie najbliższych oraz przyjaciół. Z tej okazji chciałbym życzyć Wam dużo zdrowia, szczęścia, radości oraz wyjątkowego, pięknego czasu, w trakcie którego odsapniecie i zapomnicie choć na moment o problemach dnia codziennego. Życzę Wam, aby Wasz świąteczny stół był zastawiony pysznościami, a Mikołaj pod choinkę przyniósł właśnie to, czego oczekujecie. No a na nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty piąty życzę wszystkim samych sukcesów, spełnienia marzeń i realizacji wszystkich, nawet tych najbardziej ambitnych planów. Wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Szanowni Państwo, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, święta szczególne, kojarzące się z ciepłem, z rodziną, z radością i z uśmiechem. I takich właśnie świąt Bożego Narodzenia chciałabym Państwu życzyć. Świąt rodzinnych, spełnionych, bogatego Mikołaja, a z okazji zbliżającego się również Nowego Roku wszystkiego najlepszego, dobrego dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Święta Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas. Niech będzie dla Państwa okazją do refleksji nad tym, co w życiu najważniejsze. Miłość, bliskość i dobro. Niech te święta będą dla Was czasem odpoczynku i radości spędzonym wśród bliskich, w rodzinnej atmosferze ciepła, zrozumienia i spokoju. Życzę też, aby każdy dzień nadchodzącego roku przyniósł nowe inspiracje oraz siłę do realizacji najgłębszych marzeń. Życzę Państwu sukcesów i wszelkiej pomyślności w nowym roku.
Szanowni Państwo, zdrowych, przepełnionych pokojem i miłością świąt Bożego Narodzenia oraz spełnienia wszystkich planów i marzeń w nowym, nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym piątym roku życzy Stanisław Gorczyca.
Czekamy na narodziny Dzieciątka Jezus i w tym czasie wszyscy składają sobie życzenia. Życzę wszystkim mieszkańcom Nidzicy, jak również gościom, którzy przyjadą do naszego pięknego miasta, żebyśmy te święta spędzili w zdrowiu, szczęściu, pomyślności, ale również chciałbym życzyć na nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty piąty, aby nie był gorszy niż ten, który kończymy, aby zakończyła się wojna na Ukrainie. Życzę tego, żebyśmy przy stołach przestali mówić o polityce, żeby ta polityka nie dzieliła nas, ale też pragnę życzyć, żeby te wszystkie obietnice, te wszystkie życzenia, które padną w najbliższych dniach, spełniły się, żeby nie było to pustosłowie, żebyśmy wdrożyli w nasze życie codzienne to, o czym wszyscy mówimy. Życzę, żebyśmy, drodzy Państwo, w przyszłym roku żyli w państwie, w którym będzie mówiło się o ludziach pracujących, o tych, że, o tym, że nikomu niczego nie brakuje, że politycy potrafią się dogadywać, tak jak to było przy okrągłym stole. Życzyłbym tego, byśmy na całym świecie nie mieli wojen, a żebyśmy potrafili rozmawiać i osiągać porozumienia. Życzę, żebyśmy przede wszystkim nie musieli korzystać z opieki zdrowotnej. Życzę tego, żebyśmy mieli pełne portfele tak, aby idąc na zakupy nie wybierać, czy coś jest tańszego, czy coś jest droższego, czy coś lepszego, czy gorszego. I na końcu życzę takiej zwyczajnej ludzkiej życzliwości i miłości.
W tym wyjątkowym czasie świąt Bożego Narodzenia oraz nadchodzącego Nowego Roku pragnę złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Niech święta będą pełne radości, miłości i ciepła rodzinnego. Oby ten czas przyniósł wiele spokoju, refleksji i wytchnienia od codziennych trosk. Życzę Wam, aby nowy rok obfitował w zdrowie, sukcesy i spełnienie marzeń. Niech każdy dzień będzie pełen nowych wyzwań i pozytywnych emocji. Wspólnie możemy osiągnąć wiele. Dlatego dziękuję Wam za zaangażowanie i współpracę na rzecz naszej lokalnej społeczności. Spędźmy te święta w gronie najbliższych, ciesząc się każdą chwilą. Niech każdy nadchodzący rok będzie pełen pomyślności i przyniesie wiele szczęśliwych momentów. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Drodzy mieszkańcy powiatu ostródzkiego, w imieniu zarządu powiatu, jak i swoim, życzę nieustającej pasji, niezachwianej odwagi, woli do patrzenia z nadzieją w przyszłość oraz znalezienia w sobie pokładów marzeń i pragnień, które znajdą swoją drogę do realizacji. Życzę również zdrowia, dbania o siebie, tak fizycznie, jak i psychicznie, oraz wielkiej empatii dla innych i przede wszystkim dla siebie samych. Wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Mławy, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu zdrowia, spokoju i radości. Niech ten czas będzie spędzony przede wszystkim w gronie rodzinnym, a święta Bożego Narodzenia przyniosą tylko spokój. Życzę wszystkiego dobrego i szczęśliwego nowego roku. Wesołych świąt!
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca owocnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy Państwu życzyć zdrowia, szczęścia oraz wszelkiej ludzkiej życzliwości.
Niech ten piękny i wyjątkowy czas będzie okazją do spotkań z rodziną i z przyjaciółmi, a także czasem duchowej refleksji nad tym, co w życiu najważniejsze. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Na nadchodzące święta Bożego Narodzenia chciałbym złożyć mieszkańcom Mławy najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia, szczęścia, radości podczas czasu spędzania z najbliższymi, a niech nadchodzący dwa tysiące dwudziesty piąty rok był pełen obfitości i realizacji założonych sobie celów.